Cześć, witajcie na vlogu Lubię piwo i nie tylko. Dzisiaj będziemy próbowali kraftowego piwa bezalkoholowego. Powiem szczerze, że kończy się już e, Wielki Post. Ja nadal nie wypróbowałem wszystkich piw bezalkoholowych, które kupiłem bądź dostałem. I za każdym razem, kiedy jestem w sklepie, widzę, że dochodzi jakieś kolejne nowe piwo. I, i to zarówno z browarów koncernowych. Widziałem, że pojawiła się Perła bezalkoholowa, pojawił się Okocim bezalkoholowy, ale także dzisiaj w oczy rzuciło mi się jakieś piwo bezalkoholowe, e, kraftowe. I dzisiaj takiego piwa będziemy próbować. Jest to piwo e, bezpieczne zero zero, piwo bezalkoholowe. E, piwo uwarzone przez browar Wąsosz dla Bevergroup. Bevergroup działa od dwa tysiące dziesiątego roku i jest importerem oraz e, przedstawicielem na Polskę e, niektórych browarów, przede wszystkim e, browarów niemieckich i browarów e, belgijskich, ale także e, jest dystrybutorem e, wielu piw kraftowych. Jeżeli chodzi o piwa belgijskie, to jest między innymi e, Chimay. Najsłynniejsze to jest w Polsce, widziałem w takiej małej, niskiej, małej butelce, podobnej jak piłem na ostatnim filmie właśnie piwo noteckie, granatowa etykieta, ale także niemiecki Krombacher czy amerykański Miller. Z polskich piw to jest z browaru Waszczukowe, browar Pinta czy browar Zamkowy Cieszyn. Ta firma także importuje napoje jak Schweppes, jak John Lemon czy doktor Pepper. Pepper. Jeżeli chodzi o współpracę, to oni współpracują z dużymi sieciami Biedronka, Lidl, Carrefour, no ale także sieć Żabka. Browar Wąsosz natomiast jest to browar założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Miał pewną przerwę w swojej działalności. Od dwa tysiące czwartego roku została, wznowił tę działalność i oprócz własnych piw warzą piwa na zamówienie takie jak to oraz także służą swoją infrastrukturą dla browarów, które jeszcze takowej nie mają. Najsłynniejsza seria to jest hashtag piwo z wąsem oraz to jest chyba bodajże pięć piw, no ale oraz oczywiście seria Wąsosz. Mają także piwa, piwa smakowe oraz piwa okazjonalne, tak, na przykład na święta. Piwo, które będziemy próbować, jest to Rye I P A, czyli połączenie słodów żytnich z I P Ą, tudzież A P Ą. Jest to styl wywodzący, pochodzący z lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. No i jest to właśnie fuzja Rye Ale z amerykańską odmianą I P A, czyli I P A albo, albo z I P Ą. Powinna tu być ta żytnia treściwość, oleistość i wyraźny chmiel. To chyba tyle słowem wstępu. Przechodzimy do etykiety. Bezpieczne zero zero, jasne, niefiltrowane, pasteryzowane, bezalkoholowe piwo rzemieślnicze, czyli kraftowe. Skład: woda, drożdże piwowarskie, słód pilzneński, słód żytni, słód monachijski. Chmiele Centennial U S A, Cascade U S A, Zeus U S A i Citra U S A. Zawartość alkoholu poniżej pół procent. Goryczka tutaj jest pięć kwadratów zapełnionych, słodycz dwa, moc zero. Rekomendacje. Powinna być to szkła, szklanka do I P Y, czyli właśnie taka jak ta, oraz pod temperatura podania siedem dziewięć stopni. Myślę, że te piwo jest w tej górniejszej, czy górniejszym przedziale, czyli około dziewięciu stopni, może trochę więcej. Cóż jeszcze? Z przyjemnością przedstawiamy nasze piwo bezalkoholowe w stylu Little Rye I P A. Little, szczerze szukałem, co tu może oznaczać, ale nie wiem, że tu jest troszkę mniej tej ży-, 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 żytnich słodów i, i może będzie, że nie będzie ono takie treściwe. Jego receptura jest efektem długiego procesu selekcji oraz wieloletnich doświadczeń. Uwarzyliśmy solidnie nachmielone piwo bezalkoholowe, które przypadnie do gustu każdemu birofilowi, no, czyli takiemu freakowi piwnemu, entuzjaście piwa, zwłaszcza piwa kraftowego. Wyjątkowej faktury nadało wykorzystanie słodu żytniego, a za intensywny cytrusowy aromat odpowiadają amerykańskie odmiany chmielu. I tu jest wszystko wyprodukowane dla Bevergroup przez browary regionalne Wąsosz. Butelka bezzwrotna, mętność i osad są naturalnymi cechami produktu. To jest wszystko. Nie mamy podanego tutaj składu energetycznego, więc tu jest szkoda. Szkoda, że tak nie jest. No i piwo jest ważne do szóstego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ja je kupiłem miesiąc temu, może troszeczkę wcześniej niż, niż miesiąc temu, ale nie leży ode, u mnie ono pół, od pół roku. No cóż, trzeba sięgnąć po otwieracz.
Delikatne syknięcie, czyli piwo nie będzie bardzo, nie powinno być bardzo nasycone, ale różnie z tym czasem bywa. Zapach cytrusy i chmiel, właśnie jakbym, jakbym w normalną alkoholową I P A czy A P. Tak, tak, ja bym się tu więcej nic nie, nic nie doszukiwał. Tu ten osad jest wyraźny, także jest na dole. To przelejemy. Najpierw niewiele i będziemy oceniali. Tutaj może to szkło nie, nie jest najlepsze, dlatego trzeba trochę wstrząsnąć szklanką. Ale zapach jest już w szklance słabszy jak na razie. No, czuć, że, że to jest piwo bezalkoholowe, tak? Mamy tą brzeczkę. Delikatne, gotowane, gotowane warzywa. Nalejemy tego piwa więcej. Może będzie wyżej i będzie to łatwiej. Będzie więcej go i... Tak, ale zapach jest taki sam i jest taka mniej tych gotowanych warzyw, tak bardzo delikatnie, natomiast jest herbata. Tak, bardzo intensywnie zielona herbata. Jeżeli chodzi o pianę, jest drobnopęcherzykowata, ładna. Ja bym, patrząc na to piwo, bym powiedział, że to jest witbier. Ma bardzo jasną barwę, żółt, żółtą przechodzącą w biel. Zapach się nie zmienia, natomiast ta piana się utrzymuje. Glossing dość szybko zanika, co ciekawe. No ale zobaczymy, może wiecie, jak przychylę tą szklankę, będzie, będzie lepiej tutaj się ten glossing zachowa. Tak, no jest herbata. Mocno, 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 mocno herbata. Co, czy coś w butelce się zmieniło? Już jest dużo e, mniej intensywny ten aromat, jest mniej tego piwa, mm, jakby <laughs> jest dłuższa droga do pokonania przez aromat, być może e, dlatego już jest bardzo słabo wyczuwalny. No dobrze, trzeba przystąpić do degustacji.
No tak, jest ta chmielowość, jest, jest mocno chmielone, ale taki ten chmiel walczący z tym posmakiem herbaty. Teraz takie drugie uderzenie smaku jest ta, jest goryczka. Jest goryczka z takiego, no bardzo takiego mocnego pilsnera, w sensie mocnego, właśnie takiego goryczkowatego. Nagazowanie średnie. Na początku czuć bardzo drobne igiełeczki, ale nawet one, tego uczucia gazowania nawet nie ma do końca języka. Więc tutaj jest wszystko, nie przeszkadza. Natomiast jak widzimy, już glossing tutaj zostaje. Nie jest najgorszy. E, tak, chmiel, goryczka i trochę, trochę tej e, brzeczki, trochę tej herbaty. Nalejemy już wszystko. Proszę, ładna piana się zrobiła. Natomiast no, barwa jest cały czas taka sama, nic tu tutaj się nie zmieniło. No tak, tutaj też wszystko, czyli mamy chmiel, goryczkę i posmak he- zielonej herbaty. Tak, no nic, ta, ta piana tutaj zrobiła kożuszek i taką izolację i tych aromatów już nie, nie, wy, nie są wyczuwalne. Natomiast myślę, że no tutaj już bym się nic nowego nie doszukał. I czas na podsumowanie. Nie pamiętam, ile to piwo kosztowało. Podejrzewam, że około pięć złotych jakoś mogło kosztować, bo mm, przepraszam, jednak to jest butelka e, zero trzy. Tak, trzysta trzydzieści mililitrów, czyli zero trzy w uproszczeniu. E, piwo bezalkoholowe. I powiem tak, że mm, no, dam cztery z minusem, bo yy, po pierwsze tak, szkoda, że yy, czy to brow, czy to firma, która zleciła uwarzenie tego piwa, czy to browar Wąsosz, szkoda, że nie dali żadnych innych informacji o tym, jaka jest zawartość energetyczna tego piwa, ile ma kalorii, ile ma węglowodanów i tak dalej. Jak się przekonaliśmy, piwa mogą mieć mało, dwadzieścia kalorii bezalkoholowe, a, a mogą mieć bardzo dużo, jak właśnie noteckie, tam było ponad pięćdziesiąt tych kalorii. Tutaj tego nie wiemy. Piwo smakuje mm, ok, co prawda jest bardzo jasne. Eee, nie wiem, czy to ta, te, te żyto nadaje, natomiast co tu, co tu piszą o tym życie? Co tu... Mm, Wyjątkowej faktury. Powiem szczerze, że nie wiem, co to jest tutaj tego wyjątkowego, jeżeli chodzi o fakturę. Natomiast no te cytrusy są bardziej w zapachu niż w smaku. Aż z wrażenia się polałem. No jest, są, są, są trochę. Być. Teraz może ktoś powiedzieć, no tak, przeczytałem, to się zasugerowałem. Nie, no jest ta nuta, nuta cytrusowa taka, charakterystyczna dla I P Y czy A P Y. Natomiast chmiel i goryczka także jest tutaj mocno. Jak teraz już prawie, no wypiłem ponad połowę tego piwa, no to ta zielona herbata, której ja nie lubię w piwach bezalkoholowych, ten taki posmak brzeczkowy jest już słabszy i nie przeszkadza. Natomiast tak, cztery minus, myślę, że to jest adekwatna ocena dla piwa bezpieczne zero zero. Piwo bezalkoholowe, wyprodukowane na zlecenie Bevergroup przez browary regionalne Wąsosz i co ciekawe, Wąsosz nie produkuje dla siebie piwa bezalkoholowego. E, dziękuję, to byłoby tyle. Oczywiście piwa bezalkoholowe się jeszcze będą cały czas pojawiać, natomiast wraz z nastaniem Wielkanocy będziemy także już próbowali, wrócimy do piw e, alkoholowych. E, trochę, trochę ich mam w swoich zbiorach, myślę, że to będą ciekawe e, degustacje, będą także degustacje, jakieś porównywanie różnych wersji. Będzie piwo leżakowane, więc śledźcie to, co się dzieje na kanale i pijcie to piwo, które